Witam. Czasami spotykam się z stwierdzeniami, że koło dwumasowe to jedynie drogi dodatek, który został wprowadzony, aby wyciągać dodatkowe pieniądze z kierowców, a ich jakość jest często dramatycznie słaba. Myśląc właśnie w ten sposób, można dojść do wniosku, że zamiast wymieniać dwumas, lepszym rozwiązaniem będzie założenie koła sztywnego, które będzie w przekonaniu niektórych kierowców wieczne. Nie jestem zwolennikiem poprawiania fabryki, szczególnie w tym temacie. W tle pokazałem, w jaki sposób działa nowoczesny automat na przykładzie Volkswagena Passata B osiem dwa zero T D I sto pięćdziesiąt koni mechanicznych z D S G. Właśnie działanie automatu pokazuje, jak prawidłowy sposób operować skrzynią biegów i gazem, tak aby nie miało to destruktywnego wpływu na auto. Z mojej praktyki wynika, że koło dwumasowe padają po dwustu tysiącach kilometrów. Czasem w autach, które sprzedajemy lub, y, sprawdzamy ich historię serwisową, nie ma takiej informacji przy przebiegach trzystu tysięcy kilometrów. Zasada jest prosta. Im większy przebieg i większa moc, tym łatwiej o awarię. Koło dwumasowe to część eksploatacyjna, która się zużywa i trzeba się liczyć z jej wymianą. Problemem jest czę-, często cena części. Komplet dwumasy sprzęgła z dociskiem będzie kosztował średnio jakieś dwa do dwa i pół tysiąca złotych i jest to dobra cena. Ciężko znaleźć tańsze zestawy. Rozwiązanie jest zlecenie regeneracji, ale tutaj podobnie jak z turbosprężarkami poziom jakości usług ma ogromną rozpiętość. Sam proces regeneracji kół dwumasowych jest często poddawany wątpliwości ze względu na brak części zamiennych i procedur wśród producentów na naprawę tego podzespołu. Jeśli koszt wymiany jest tak duży, to warto się zastanowić, w jaki sposób uniknąć awarii. Po pierwsze, należy przed zakupem auta sprawdzić historię serwisową, przebieg oraz wszelkie naprawy. Może dwumasa była już robiona, robiona. A trwałość ma decydujący wpływ w sposób eksploatacji auta, a w szczególności sposób operowania gazem i sprzęgłem. Należy unikać w szczególności agresywnego przyspieszenia z niskich obrotów. Zwróćmy uwagę, co robi w takich sytuacjach automat. Często regu-, redukuje o dwa, a nawet trzy biegi w dół. Im wyższy bieg, tym łatwiej wprowadzić silnik poniżej obrotów, z których będzie potrafił sprawnie przyspieszać. Pierwsze trzy biegi są tak ze-, zestopniowane, że bez problemu auto będzie zbierało się z samego dołu, na przykład od tysiąca stu obrotów na minutę. Natomiast na czwartym, piątym oraz szóstym biegu takiej możliwości nie ma, więc należy wtedy wykonać redukcję. Problem nie jest jazda na niskich obrotach, tylko nieumiejętne operowanie gazem. W skrócie, chcesz przyspieszać, zredukuj bieg. Podczas stałej jazdy w celu ograniczenia paliwa możesz używać najwyższych przełożeń. Im większa moc silnika, a w szczególności moment obrotowy, tym większy, tym większym wyczuciem należy podejść do sprawy. Większość przedwczesnych awarii wynika z trzymania nogi na sprzęgle w czasie jazdy, ruszania tak zwanym kangurem, wprowadzenia zespołu napędowego w drgania przez jazdę na zbyt niskich obrotach oraz złej kondycji układu wtryskowego. To tyle na dzisiaj, pozdrawiam, na razie, cześć.